Jawor dwadzieścia cztery H kropka P L.
W tym roku w czasie pielgrzymowania na Kalwarię towarzyszy nam ikona Matki Boskiej Łaskawej, czczona w naszym sanktuarium diecezjalnym w Krzeszowie. Bowiem, tak jak już sobie przypomnieliśmy, ale powiedzmy jeszcze raz, w tym roku przypada dwudziestolecie jej koronacji przez świętego Jana Pawła drugiego. Myślę, że zdecydowana większość tu obecnych pamięta dobrze to wydarzenie drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Myślę, że po bitwie pod Legnicą to najważniejsze wydarzenie w historii naszej ziemi, że następca świętego Piotra przybył tu z wizytą apostolską, żeby właśnie między innymi koronować ten wizerunek. Moi drodzy, podzielę się na początku takim wspomnieniem osobistym. Razem z księdzem proboszczem, z księdzem Markiem służyliśmy wtedy jako klerycy trzeciego roku do mszy świętej. Byliśmy bezpośrednimi świadkami tego wydarzenia, ponieważ ja wówczas, tak jak teraz trzymam sobie mikrofon, trzymałem Ojcu Świętemu, a ksiądz proboszcz był jako posługujący do ognia, nawikulariusz, podawał łódkę, a nasz kolega, ksiądz Marcin Gęsikowski, dzisiaj sekretarz biskupa Świdnickiego, trzymał trybularz. I we trzech uczestniczyliśmy z Ojcem Świętym w koronacji tego wydarzenia. Dlatego to dla nas także bardzo ważne wydarzenie, sentymentalne. Wracamy tego, do tego z wielką radością. Cieszę się bardzo, że ta ikona, wówczas ukoronowana przez Ojca Świętego, w tym roku nam towarzyszy w naszej modlitwie. Moi drodzy, obecny rok to również rok jubileuszowy z racji stulecia objawień Niepokalanej Dziewicy w Fatimie. Bardzo dziękuję za piękne rozważania Drogi Krzyżowej, które właśnie były związane z treścią objawień. Czyli ten rok to rok maryjny, a nasza pielgrzymka to spotkanie z Najświętszą Maryją Panną. I z tej racji modlimy się właśnie podczas tej Eucharystii formularzem mszalnym o niepokalanym sercu Najświętszej Maryi Panny. Moi drodzy, dlatego przyjrzyjmy się teraz sercu Maryi. Piękny obraz mieliśmy zaprezentowany w dzisiejszej Ewangelii. Właśnie Ewangelii z tej mszy świętej o niepokalanym sercu. Po odnalezieniu Jezusa w świątyni, a znamy dobrze tę scenę biblijną, Maryja mówi do Jezusa: oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. To bardzo ważne zdanie w tej Ewangelii. Z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Czyli, moi drodzy, Maryja sama pokazuje swoje serce.
Serce Maryi to serce zatroskanej mamy. Szukaliśmy Cię z bólem serca, z wielkim przelęknieniem i zatroskaniem, z ogromną determinacją wraz z Józefem szukają zaginione dziecko podczas pielgrzymki do Jerozolimy. Maryja nie godzi się, żeby jej dziecko przebywało w nieznanym miejscu. Dlatego szuka. Mimo że uszli już trzy dni drogi, wraca z Józefem do Jerozolimy. Dopytuje, zagląda w różne miejsca, bo nie godzi się na stratę dziecka. Nie godzi się z brakiem swojego dziecka. Moi kochani, to bardzo piękny obraz. Maryja jest naszą mamą. Pamiętamy testament z krzyża Jezusa. Mówi do Jana, który nas reprezentował, oto matka twoja. To jest nasza mama. Pan Jezus nam ją podarował, kiedy umierał na krzyżu. Stąd jakże pięknie móc dziś usłyszeć, jak Maryja troszczy się o swoje dzieci. Te słowa wypowiedziane wówczas w Jerozolimie, z bólem serca szukaliśmy Ciebie, Maryja powtarza nam również dzisiaj. Maryja nigdy się nie godzi, żeby jej dzieci zaginęły. I jest bardzo szczęśliwa, kiedy może kogokolwiek z zaginionych odnaleźć, jak Jezusa w domu Ojca, który wówczas był zatroskany o sprawy Boże. Moi drodzy, to zdanie z Ewangelii ukazuje nam też serce obolałe. Widzimy serce zatroskane, ale także serce obolałe. Maryja cierpi, gdy dzieciom dzieje się krzywda. Maryja bardzo cierpi. Jak każda mama, gdy jest świadkiem krzywdy swojego dziecka. Wówczas bardzo cierpi. Żadna z mam, żadne z rodziców nie jest w stanie pogodzić się z krzywdą swojego dziecka. Tak samo Maryja. Ona nigdy nie godzi się z krzywdą naszą. Maryja cierpi, gdy coś dzieje się każdemu z nas. I jest gotowa zrobić wszystko, by zmienić naszą krzywdę. Ale także, moje, moi drodzy, jej serce jest ranione przez ludzi, przez ludzki grzech, przez bluźnierstwa. Mówiła o tym w objawieniach w Fatimie. Mówił również Jezus, kiedy objawiał się siostrze Łucji, jednej z wizjonerek, która najdłużej żyła, bo aż do dwudziestego pierwszego wieku, zmarła w sumie niedawno. Wielokrotnie Jezus, przychodząc z Maryją, mówił o ogromnych bluźnierstwach, które są czynione przez ludzi wobec Maryi. Dlatego i dla, z, z tego powodu Maryja ma obolałe serce, kiedy ludzie bluźnią z jej powodu.
Moi kochani, w tym momencie przenieśmy się do Fatimy, do wydarzenia, które miało miejsce trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. To było drugie objawienie. Podczas rozmowy z dziećmi, Łucją, Hiacyntą i Franciszkiem, Maryja pokazuje swoje serce. Trzyma w dłoni swoje serce, matczyne serce. I tak zrelacjonowała to Łucja, opisała to wydarzenie. W tej chwili, gdy wypowiadała te ostatnie słowa, otworzyła swoje dłonie i przekazała nam powtórnie odblask tego niezmiernego światła. W nim widzieliśmy jak gdyby pogrążeni w Bogu. Hiacynta i Franciszek wydawali się stać w tej części światła, które wznosiło się do nieba, a ja w tej, które się rozprzestrzeniało na ziemię. Przed prawą dłonią Matki Boskiej znajdowało się serce, otoczone cierniami, które wydawały się je przebijać. Zrozumieliśmy, że było to niepokalane serce Maryi, znieważane przez grzechy ludzkości, które pragnęło zadośćuczynienia. Tak wyglądało spotkanie z dziećmi trzynastego czerwca. Ukazane wówczas na dłoni serce Maryi. To serce cierpiące, to serce obolałe, to serce krwawiące z racji strasznych grzechów ludzi. To, co powiedziałem na wstępie, później Maryja doprecyzowała, że to, co najbardziej obraża Boga i, i rani jej serce, to grzech nieczystości w małżeństwie. Mówiła Maryja w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, że idą straszne, strasznie trudne czasy, że ludzie będą się rozwodzić, że będą lekceważyli sakrament małżeństwa, że będą, będzie wiele wolnych związków, że ludzie nie będą chcieli, żeby Bóg im błogosławił. I bardzo zwracała uwagę, że to rani Boga, to rani jej serce. I kto się nie nawróci, pójdzie do piekła, bo to strasznie ciężki grzech. To grzech strasznie obrażający Boga. Ale Maryja broni świat przed Bożym gniewem. Maryja broni świat przed wojnami, ale związane jest to z wielkim cierpieniem. Po raz drugi Łucja widzi serce Maryi dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Hiacynta z Franciszkiem już nie żyją, już są w niebie. Ale jak wspomniałem przed chwilą, Maryja cały czas przychodzi do Łucji. Ona już jest siostrą zakonną. Maryja przychodzi do, nie, do, do niej wraz z dzieciątkiem Jezus. I najpierw mówi do Łucji Jezus. Tak to opisała Łucja. Miej współczucie z sercem Twej Najświętszej Matki, otoczonym cierniami, którymi niewdzięczni ludzie ranią je wciąż na nowo, a nie ma nikogo, kto by przez akt wynagrodzenia te ciernie powyciągał.
Następnie dodała Maryja: córko moja, spójrz, serce moje otoczone jest cierniami, którymi niewdzięczni ludzie przez bluźnierstwa i niewdzięczność stale ranią. Moi kochani, nie możemy obojętnie patrzeć na ciągle trwające cierpienie Maryi, na jej obolałe serce, które broni świat przed boskim gniewem. Gdy wczytamy się w treść objawień fatimskich, to znajdziemy pewne bardzo ważne rozwiązanie, o którym chciałbym dzisiaj powiedzieć. Znajdziemy pewne zadania, które są nam postawione, żeby ratować świat i wyciągać ciernie z obolałego serca Maryi. Moi drodzy, podczas objawień Maryja prosi, aby jej niepokalanemu sercu zawierzyć świat, a szczególnie Rosję. Maryja wskazuje, że Rosja jest źródłem ogromnego zła. tysiąc dziewięćset siedemnasty rok, rewolucja październikowa. Rodzi się, jak mówiła Maryja, ideologia z piekła rodem. Rodzi się ideologia komunistyczna, wymyślona przez diabła. Ideologia oparta na przemocy, na wielkim oszustwie. Maryja przestrzega, że świat zostanie ogarnięty tą ideologią, którą będzie trudno wykorzenić z ludzkich, z ludzkich umysłów. I dlatego bardzo prosi, żeby Ojciec Święty w łączności z biskupami i całym Kościołem zawierzył jej Rosję, bo to źródło ogromnego zła, ogromnego grzechu. To właśnie z tego kraju, jak mówiła Maryja, płynie najwięcej zła, najwięcej grzechu. I to zawierzenie czynią poszczególni papieże. Ale Maryja w wizji udzielanej, w kolejnych wizjach udzielanych Łucji powtarza, że jest to niewystarczające. I w końcu to najważniejsze wydarzenie, to wydarzenie zawierzenia miało miejsce dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Dokonał je Jan Paweł drugi. Ten sam, który koronował naszą ikonę Matki Bożej Łaskawej. Ojciec Święty oddał cały świat pod władanie Maryi. Myślę, że część z nas może pamiętać, są opublikowane zdjęcia, kiedy obolały papież, bo to przecież tak krótko po jego zamachu, klęczy przed figurą fatimską w Bazylice Świętego Piotra i tam zawierza świat i Rosję niepokalanemu sercu. Ojciec Święty oddał cały świat pod władanie Maryi. To było bardzo potrzebne światu.
Bowiem podczas kolejnego objawienia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Maryja powiedziała siostrze Łucji, że gdyby to nie za, to, żeby, żeby, gdyby nie było tego zawierzenia, wybuchłaby wojna atomowa. Miała wybuchnąć ta straszna wojna, zagłada całego świata. Maryja powiedziała, że to uratowało świat przed zagładą, że te ciernie przez zawierzenie wyjęte z serca Maryi powstrzymały gniew Boży i w ostatniej chwili została powstrzymana zagłada świata. To zawierzenie było wielkim zadośćuczynieniem i Maryja wyprosiła u Boga, żeby tej wielkiej zagłady nie było. Moi kochani, Maryja pragnie również naszego zawierzenia. To jest ciągle aktualne, żebyśmy zawierzali siebie, nasze rodziny, parafie, naszą ojczyznę i cały świat jej niepokalanemu sercu. Żebyśmy ciągle zawierzali Rosję, z której ciągle płynie niestety grzech, brud. Pragnie, byśmy powtarzali za Janem Pawłem drugim totus tuus, cały Twój. Dlatego, moi drodzy, czyńmy to nieustannie. Czyńmy to każdego dnia. Zawierzajmy nasze życie, zawierzajmy nasze małżeństwa, rodziny, zawierzajmy nasze czyny. Czyńmy pokutę i ofiarę za tych, którzy żyją tak, jakby Boga nie było. Maryja będzie nas prowadziła, a tym samym będziemy tym aktem wiary wyciągali ciernie z jej obolałego serca. Tego żądał Jezus, mówiąc to Łucji. Maryi serce cierpi, ale jest tak mało ludzi, którzy wyciągają ciernie z jej serca. Trzeba naszego bezgranicznego zawierzenia. Trzeba codziennie to powtarzać Maryi, że jej ufamy, wierzymy i że oddajemy świat w jej władanie. Tym aktem zadośćuczynienia ocalimy także wielu ludzi przed piekłem, bo piekło jest ważną częścią objawień fatimskich. Cała druga tajemnica fatimska to tajemnica piekła, w którego istnienie ludzie przestają wierzyć i przestawali wówczas. Ono istnieje. I trzeba wielkiej walki, żeby ludzie nie szli na wieczne potępienie. Moi drodzy, dziś przed tym świętym wizerunkiem Matki Boskiej Łaskawej powtórzymy akt zawierzenia, którego dokonali biskupi polscy podczas uroczystości na Krzeptówkach w Zakopanem szóstego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Zawierzymy siebie jako dziś zgromadzona tu wspólnota i będziemy pokornie prosili Maryję o przebaczenie.
Druga kwestia, którą chcę jeszcze podkreślić. Moi drodzy, to, wy, to wynikało już również z rozważań na drodze krzyżowej. Odmawiajmy różaniec. Maryja podczas każdego przyjścia do Fatimy prosiła, by odmawiać ciągle różaniec, codziennie. Ta modlitwa jest bardzo potrzebna i też sprawia, że serce Maryi nie jest ranione tak mocno cierniami ludzkiego grzechu. To wielkie zadośćuczynienie, wielka ofiara. Wydaje się takie proste, ale proszę teraz zajrzeć w swoje sumienie. Czy jestem w stanie chociaż jedną dziesiątkę różańca odmówić codziennie, żeby wyjąć cierń z serca Maryi? To nasze wielkie zadanie, za które, jak obiecuje Maryja, przyjdzie wielkie błogosławieństwo. Moi drodzy, nie trzeba wiele, ale sami widzimy, że to nie jest takie proste. Pamiętajmy, że Bóg nie uzależnia swojej łaski od tytanicznych naszych wysiłków. Potrzebne są dwie sprawy: zawierzenie i pokora. Amen.